Jezus, ja jeszcze nie znoszę tego karmienia w restauracji, jak panie karmią dzieci w restauracji.
Ale Dawid, co ty pierdolisz? Stary, robisz aferę z naturalnej czynności. Przecież karmienie dziecka to jest najbardziej normalna i naturalna rzecz, z jaką możemy się spotkać. I tak zawsze kobiety starają się jak najbardziej zakryć się tutaj czy pieluszką, czy czymkolwiek, żeby tego nie było widać. Więc już bez przesady. I później przez takie gadanie kobiety boją się chodzić do restauracji z maluszkami. Tym gadaniem dajesz powód do tego, aby się stresowały i przejmowały normalną i naturalną czynnością. Że jeżeli przyjdzie pora karmienia, to będą oceniane, a co gorsza, ktoś zwróci im uwagę. Dla mnie osobiście jako faceta jest to w stu procentach normalne. Nie obrzydza mnie to i to jest naturalne, że trzeba nakarmić dziecko. A może po prostu nie pasuje do dzisiejszej rzeczywistości. I tak na koniec radzę zająć się jedzeniem, a nie pierdoleniem i rozglądaniem po restauracji. To bardzo ułatwi sprawę. I dajcie znać w komentarzu, co o tym uważacie, bo ja jestem po stronie kobiet. Naturalne i normalne, że dziecko trzeba nakarmić. Zostawcie obserwację po więcej takiego kontentu.